Spacer, a to taka sytuacja. Myślałem, że ktoś zgubił z ten, z koszyczka. Wiecie, z ozdoby. A to prawdziwe jajko. Hm. Mm, coś mi to mówi, kiedyś się orientowałem, jakie to jajka. Mm, jakiego ptaka? Jasne, niebieskie, podłużne, tak widać. Zobaczymy, co z tego będzie. Nie zostawię tak tego. <laughs> No to czas start. Początek. No tutaj na przeczekanie, zanim przyjedzie inkubator. Udało się załatwić kilka piórek, takich delikatnych od, od kur. No okej. Musi wytrzymać. Ogólnie jajeczko ma pięć siedem grama. Trochę mało, no ale co zrobić, nie? No dobra, no to czas start. Czas zacząć. Środa. Okej, mniejszego inkubatora nie dało rady załatwić. Jest na kurze, ale to nic. Jakoś, jakoś to da radę. Potraktuję je jako przepiórcze. trzydzieści siedem i osiem, no i okej. Czas start dzisiaj, dwudziesty trzeci. No i zobaczymy, osiemnaście dni. No siemanko, siemanko, dzień drugi. Tak w szorcie już mogliście widzieć. Mm, to wam pokazuję teraz. Leżakuję sobie. No i czekamy, czekamy za tymi efektami. No i tak będę was tu informował w takich krótkich przejściach. E, filmik będzie łączony z kilku po prostu, z kilku dni, no trzeba trochę poczekać. Także no tak to wygląda na dzisiaj, nie? Także no do zobaczenia. Tak będziemy przeskakiwać z dnia na dzień, aż do, no zależy, nie? Do osiemnastego dnia maksymalnie. Hm, tak by to wyglądało. Siemanko, siemanko, kolejny dzień, jesteśmy. Jajeczko jest odwrócone. Tak, wspominałem w szorcie, no trzy cztery razy dziennie trzeba je obrócić, żeby nie leżało cały czas w tej samej pozycji. Wodę trzeba uzupełniać. Też się skrapla, odparowuje, także wiadomo, o co chodzi. Ok, do następnego skrótu, że tak powiem. Jeszcze parę dni, no i zobaczymy, jak to tam wyjdzie.
Trzeba będzie prześwietlić albo coś. No zobaczymy. Okej, do zobaczenia. Dobra, siemanko. Hmm, nie zanudzałem Was codziennie. Dzisiaj już mamy y, czwartego maja, więc ostatniego nagranie minęło sześć dziesięć dni. No i teraz zrobimy sobie taką akcję, że zobaczymy sobie głębiej, jak to wygląda. Hmm, tu mamy tą wilgotność, woda uzupełniona co jakiś czas. Tutaj już sobie stoi przygotowane. Tak jak widzicie, tu się może skraplać co jakiś czas. Trzeba to wytrzeć, bo to może być trochę niebezpieczne urządzenie elektryczne. Ok. No i co? Chciałem Wam pokazać, jak to wygląda. I obawiam się, że mogą być problemy <clears throat> z tego. Może tutaj latarkę da się wyłączyć. Czekajcie chwilę. Może tu wyłączę na chwilę latarkę. I nie wiem, czy tu będziecie widzieć. O, było coś widać. Pokażę może. Muszę strzelić ładnie, żeby to było widać. No tutaj widać dobrze, jakoś aparat nie chce tego odebrać. Tu niby coś było, ale mi się wydaje, że po upadku żółtko się rozlało. To żółtko było wyżej, teraz jest niżej. I myślę, że może być problem, żeby coś z tego wyszło. Ale przed nami jakieś jeszcze sześć dni. Tak to wygląda teraz. Nie chcę nic obiecywać, ale źle to wygląda. Ale to nic. <clears throat> Przewrócimy je na kolejny boczek. Uzupełnię trochę wody, bo musi być nadal. Jeszcze damy szansę, nic się z tym jajkiem nie dzieje, ani to nie ma jakiegoś przykrego zapachu, ani nic takiego, nic się nie dzieje. Ale myślę, że zalążek powinien być większy. Nie powinienem móc prześwietlić tego jajka już, tak mi się wydaje. I może nic z tego nie wyjść. Tak mi się coś głęboko wydaje, jednak ten wstrząs był na tyle mocny, że chyba żółtko się rozlało i ptaki są na tyle mądre, że wiedziały to wcześniej i to mogło być uszkodzone już wcześniej, dlatego że było uszkodzone. Szpak, który trzymał je w gnieździe, po prostu je odrzucił. One mają tam jakieś swoje zmysły, także wiedzą wszystko na ten temat. <clears throat> Yy, tak samo na przykład jak z kotami. Jak mały kot się urodzi, kotka wie, że on jest zdrowy, yy, że zdrowy właśnie, że jest, a jak jest chory, to go porzuca, nie? I tego kota, którego miałem u siebie, którego uratowałem jakiś czas temu, to było dwa albo trzy lata temu, nagrywałem o, o film o tym kocie. On był u nas, <clears throat> przez jakiś czas sobie żył i się okazało, że właśnie był głuchy i dlatego go matka odrzuciła, a mi się udało go uratować. No ale niestety, znaczy no wszystko w filmach jest, jak chcecie, możecie się cofnąć. Okej, dobra, no tak by to wyglądało teraz. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Żółtko było na środku, teraz jest na samym dole, tak jak widzieliście, prześwietliliśmy je lampką. No nie zwiastuje to dobrze, już powinno być bardziej chyba ciemne. Ten cały zalążek powinien się już wypełnić, powinien być na ciemno. A nadal widzimy żółtko, ale dobrze. Zobaczymy. Jeszcze cierpliwości, jeszcze mamy kilka dni, ok. Do zobaczenia za parę dni, wszystko już się nam rozwinie. No siemanko, tutaj na zakończeniu. Już wszystko wyłączone, więc możecie wiedzieć, że nie doszło to do skutku. Tylko wam jeszcze pokażę. I tutaj mamy jedenasty, jedenasty dzień maja. To się uda teraz zobaczyć. Ja zobaczę najpierw swoim okiem. Hmm, czy to będzie znowu kłopot, żeby wezmę inną latarkę. Tak to wygląda, bez zmian. Żółtko rozlane, nic się nie zmieniło. Dałem nawet więcej dni, bo jest już teraz od ostatniego nagrania chyba siódmy, siódmy dzień, także jak widzicie bez zmian. Nic nie pomogło, nic się nie zmieniło. Niestety się nie udało i dlatego filmik na tym skończymy. Miałem dać wam znać, więc daję. Niestety, no, no trudno się mówi, nie? Nie było nic na sto procent. Też tak czasami bywa. Ale dzięki za uwagę, dzięki za obecność. Trzymajcie się. Na razie, cześć.